Mam rajstopową traumę z dzieciństwa i ja wiem, że nie jestem sama. Bo był taki moment, założę się, że był, w życiu każdej z nas, kiedy zima oznaczała wcale nie obfite opady śniegu, tylko rajstopy pod spodnie. No i gimnastyka. Rajstopy przekręcone o sto osiemdziesiąt stopni, szew gdzieś pod kolanem, a potem dżinsy na to. No i zaczynał się spektakl swędzenia, duszenia i tego dziwnego poczucia, że życie nigdy nie będzie takie samo. Na przerwie próbowałaś je dyskretnie poprawić, no i wtedy wyglądałaś jak dziwny pająk <laughs> robiący przysiady. Ale wiecie co? Teraz rajstopy i ja mamy nieco inny etap w naszej relacji. Bo niby jak mam wskakiwać w shorty i bermudy jesienią? No niech mi ktoś to wytłumaczy. Więc tak, teraz noszę rajstopy. Czasem tak sobie myślę, że dorosłość to ten moment, kiedy nosisz rajstopy z własnej woli. Na przykład takie.